Nie stój. Puść, puść, puść mu ten kij.
Powolutku.
Tomasz, puść mu ten kij.
Powolutku trzymaj. Podbierak daj.
Odejdźcie. Ciąg, ciąg. Śmiało, śmiało.
Ej, ja największy.
Ej, nieźle, nieźle. Ale podejdź bliżej, bliżej podejdź, bo ci w krzaki.
A ty gdzieś chodź. Bliżej, bliżej brzegu, bliżej brzegu.
Bliżej go. Ale ryba, ja cię kręcę.
Nie za blisko, nie za blisko, Wojtek. Do góry, do góry, do góry, do góry.
I delikatnie.
Pomóżcie! Wszyscy.
Nie, czekajcie, czekajcie. Powoli, powoli, powoli.
Jest!
Nie kręcicie się, spokojnie.
Jest!
Ej, no.
Bierzcie! Bierzcie mi rybę.
Podkręć go do góry, niech się pomęczy, Tomasz, niech się pomęczy, no.
Ej, no ale, no, Wojtuś, delikatnie, delikatnie, ładnie, no.
Do góry, do góry, do góry, Wojtuś, do góry, do góry, kij powinien być cały czas naciągnięty.
Do góry, do góry kij, do góry.
I sta tarczy już, ale pie!
Jest!
Ja cię kręcę.
Moja rybka! I co ładna?
Jest, ale nieźle.
Chcecie, możecie sobie oglądać, oglądajcie. Chodź. Oglądaj. Czekaj, nie tylko haczyk weźmiemy.
Fajna. Fajna.
Czekaj, tylko ci ją
Hej. Fajnie.
Fajne, co nie? I co, ktoś taką złapał jeszcze od... Tutaj?
Ej, patrz, na, na twoją wędkę, rzeczywiście, czyli ta musi być jednak twoja najlepsza, nie?
A wiesz jak... Ja nie umiem wyciągnąć.
Odpinaj.
Nie umiem.
Jak no nie?
Teraz musisz odpiąć.
E, Ja nie umiem bardzo. Ja nawet nie wiem jak to się robi.
Zobacz. Tu.
A już dobrze, dobrze. Ale ja, ja się boję, że ja zawsze zaplączę bardziej, bo ja, ja nigdy ryby nie, nie odplątywałem.
Ale
Patrz, patrz, zobacz tutaj, widzisz rybę?
Mogę ja spróbować?
No tu się bo się
Ale ma paszczy dużo, nie?
To się boi. Ło, jak złapałem dobrą rybę.
No nieźle, to, to jest za ile? Myślę, że za, za, za tą to 15 punktów gdzieś, nie?
Złapałem dobrą rybę. Ej, to za tą gdzieś 20.
no, za 15 punktów to, ta ryba.
Ej! Zjadł haczyk, czy odwalił się?
Trzymaj rybę tak jak ja trzymam tu.
Nie, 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 ja się boję.
No musisz wziąć, no nie, no nie bój się, widzisz, Martusia się nie boi.
Trzymasz? Mocno? I zaiwaniaj do dziadzi.
Chodź do... Chodź, chodź.
Do siatki, tak?
Do siatki zanosić.
Ale fajna. Dziadzia! Dziadzia!
Rybka. Taka. O, moja, moja.
Rybka, rybka, rybka.
Marcin. Ma, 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 Marta, stój, stój.
Rybka, rybka, rybka.
Czekaj, gdzie jest ta tutaj gdzieś była ta siatka?